Jest niedziela, siódmego grudnia, druga niedziela Adwentu. Spróbuj przywołać w pamięci jakiś obraz lub miejsce, które kojarzy ci się z pustynią, z miejscem całkowicie innym od twojej codzienności. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa. Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem były szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. A gdy widział, że przychodziło do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi.
Już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym.
Ludzie, żeby słuchać Jana, musieli udać się na pustynię. Musieli wykonać jakiś ruch, dać coś z siebie, by spotkać tego, którego posłał Bóg. Można się zastanawiać, dlaczego podejmowali ten wysiłek. Ty teraz być może też musiałeś zrobić coś więcej, aby mieć czas na tę modlitwę, na to, by dać przestrzeń na głos Boga. Spróbuj posłuchać tego, co się w tobie teraz pojawia. Wyjście na pustynię to oddalenie się na jakiś czas od tego, co nas otacza. To danie sobie szansy, żeby słuchać głosów innych niż te, którymi się karmimy przez większą część dnia. Jakich głosów najczęściej słuchasz? Jak pomagają ci one lepiej poznawać Boga i pogłębiać relacje z Nim?
Trwa Adwent. To może być okazja do jakiegoś wyjątkowego wyjścia na pustynię. Jakie momenty w tym Adwencie są lub będą dla Ciebie szczególnymi miejscami spotkania z Bogiem?
W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie.
Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem były szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. A gdy widział, że przychodziło do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym.
Korzystaj jeszcze przez chwilę z czasu pustyni, jakim jest ta modlitwa. Zwróć uwagę na to, jaki głos był dla ciebie szczególnie istotny.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.